Ogień był.
Ogień!
No.
O nie! Ogień jest! Antoś! Ogień!
Szybko, pali się! Justyna, dawaj tą wodę.
Jeszcze po ogniu, żeby
Jak jeszcze po ogniu?
zasypać ziemią go.
Nie wolno jeździć po ogniu, Antoś!
Tata, ale ja go zasypuję ziemią.
No to żeby zasypać ziemią, to powinieneś coś...
O, jest! Nareszcie straż. A jak straż robi?
Ale ja kołami tak.
Jak robi straż?
<laughs>
O tak robię kołami.
Jak robi straż? Ijo.
Aha, że co?
Justyna.
Że tak boksujesz, tak?
No, że zasypuję.
Rób ijo, ijo.
Ja ciebie.
Rób ijo, ijo.
Tata, mogę pojechać zbierającą?
A, Justyna już ten. Dobra,
Ale...
Dobra.
wygaszony. Dzięki, strażaku.
Ja już tutaj tak na niby, że to wszystko już tutaj porobiłem.
Nie słyszę.
Kuchara nam tutaj dała.
Tak? Strażak sam.
Ja.
Dobra, patrzcie, teraz Antoś zbierającą.
Kamień.
Dobra, to już teraz możesz się rozebrać.
Dobra, Antoś, ruszaj.
Co jeszcze? Pas, spodnie, kurtkę, tak? Kask jeszcze. Hełm znaczy się.
Jedzie. Jedzie zbierającą.
Tata, uważaj, bo strażak się rozbiera.
To nie ja mam uważać, tylko strażak.
Oj, o, Justyna, co się dajesz?
Tata, przejechałem ludzika!
Jak? No coś ty, teraz my nie mamy karetki.
Ijo, o, przyjechała Masza.
Nie, czekaj, mamy.
Masza przyjechała.
Ja wezmę z siku. Gdzie tutaj było?
Masza!
Tylko nie mamy karetki, mamy.
Szybko, bo ludzi tam leży.
Możesz uderzyć FedExa, jako że takie białe, jak pożyczka.
Dobra. Bardzo dobry pomysł.
Bo nie mamy karetki.
Ojeju!
Jadę.
Justyna tutaj.
Dzień dobry. Gdzie jest pacjent? Ojeju. Panie, da radę jakoś podnieść ten traktor? Dawaj pan sztaplarkę z tego rama, co go tam mijaliśmy.
No. O nie. A manitou też może być.
Dobra, dawaj manitou. Justyna pacjenta wyciągnęła.
Antoś jest zdecydowany.
Antoś, Justyna pacjenta wyciągnęła.
Justyna taka silna, że o.
Justyna, no weź!
<laughs> Dobra, tak na niby, że tego wzięło, wciągnęło i mu nogę urwało, dobra?
A on chyba nie otwiera.
No.
Boże, to jest straszna zabawa.
No co straszna, to jest część życia. Takie wypadki się zdarzają. Że niby, że tak podjechało. No nie masz podnosić przyczepy, tylko traktor.
No, zapomniałem.
Ty.
No.
Dobra, chodź tutaj, podjeżdżaj. Ja ci go przytrzymam, a ty go podciągaj do góry.
A mam to.
Co chcesz? Au!
Puść.
Powiedz mi, co chcesz? Powiedz, co chcesz?
Podjedziemy tak i tak.
Co to jest?
Ciężki, nie?
Co?
Ty go tutaj nie trzymasz?
Próbki.
Nie.
Jak?
O Jezu, faktycznie. Ale ciężki. Dobra. Wyciągnij tego chłopa, ty!
Zaraz będziesz jadła.
Kurde, karetka na dachu leży. <laughs> Dobra, panie! Jesteś pan za duży na karetkę. Może go jakoś pozbieramy do kupy, co? Czekaj.
No tak!
Nastawimy mu tutaj kończyny.
Tak! Kończyny przednie i tylne.
Ostreczujemy go na dach. <laughs> Dobra, io, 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 io.
A ja myślałam, że będzie siedzieć na karetce.
Jak siedzieć?
No przecież.
Że co? No to, ale on nie ma okularów i mu mucha wpadnie do oka.
Ale przecież tak to też może spaść do oka.
No nie, no bo leży, wiesz, głową. Jedziemy. Co ta hulajnoga tutaj?
Tata to będzie, że mu przebije opony.
No jeszcze czego? Przebijanka?
No, przebiłem mu przednią oponę.
I tak się, wiesz, przekoziołkował. Generalnie to nic mu się nie stało, nawet rysy nie ma. No.
Patrz, tata.
Co?
Musi zmienić koło.
Ty, ale gorzej jakby, wiesz, jakby spadł? O tak, że tak, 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 tak i tak by się tak, wiesz, o tak by się tu, wiesz, rozwalał, nie?
O, tata. No.
Ale to tylko przy dużych prędkościach tak jest. No tak to od razu by się
Tata to będzie taka na niby opona druga.
No Justyna znowu buty ubiera?
Jak na niby opona? To co on tam ma?
Co ubierasz?
Zamiast opony jakąś tarczę?
Kas?
No.
A gdzie jedziesz?
No.
Ja.
Tarczę.
Wiecie.
Kim jesteś, Justyna?
Siem.
Dobra, słuchajcie.
Strażakiem? Powiedz strażak.
Tutaj już tak na niby, że już jest, mamy już całą prawie robotę zrobioną. Zostało jeszcze tylko talerzowanie. Ja biorę John Deere'a.
Tata, ja muszę samozbierającą.
No ty samą zbierającą musisz tam jeszcze pozbierać, dokończyć i wysypać słomę.
Słomę.
Tutaj muszę podnieść. Fu, fu, fu. Tu rozkładamy.
Kung fu! Justyna, powiedz kung fu!
Patrz, tata, przepycham karetkę. Tata, przepycham karetkę.
Jak przypychasz karetkę?
Patrz. No przepycham.
Justyna, co chcesz powiedzieć?
Tata, czołówka.
Uwaga, bo ja chcę tutaj przejechać. Weź, Justyna, wyjdź.
Muszę wysypać.
Justyna!
Weź mnie, puść mnie, bo ja chcę tutaj przejechać.
Łobuzie! Tata jedzie na Ej, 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 Justynka, zepsujesz hulajnogę!
Uwaga, bo jadę.
Jeszcze muszę ostatni rządek dokończyć.
Antoś, ja talerzuję teraz.
Okej, ale ja muszę ostatni rządek.
Justyna, co ty robisz?
Nie, ja tutaj.
Nie i śpieszysz na ratunek?
Jak ostatni? Aha.
Zaraz się noga zepsuje.
Dobra. Ja już muszę tutaj zakręcać.
Naprawisz? Ło, to naprawię. Co się zepsuło?
Ten niby, że już jest wyleczony.
Koła, napraw koło.
Ja.
I teraz tu.
Naprawiłaś? Jeszcze nie. O nie.
Dobra. Zatalerzowane. Pole zrobione. Historyjka opowiedziana.
Tata, a koparka?
Mam na... Ta koparka ja ją przez przypadek wziąłem.
Justyna jeszcze...
Co ty, wodę chcesz kopać?
Ja myślałem, że
Ty, ale ona jest... Czy ona nie jest do tego małego fenta?
ona jest z akcesorium.
No wiem, ale... A weź ją podaj tutaj, zobaczymy, czy będzie pasowała.
No pewnie będzie pasowała.
Poka, poka. Ty, pasuje.
Miałem rację.
Nią można kopać.
Kop.
Studnie do Chin.
A czy by się cały świat nie zawalił?
Tak, zawaliłby się, bo stoi na stole, wiesz?
Już Justynka naprawiłaś?
Coś tutaj się zablokowało, co? To nie chodzi?
Nie, chodzi.
Justynka naprawiłaś?
Dobra, trzymam ci.
Nie słyszę cię.
Kop. Dobrze, że mamy te łapy tutaj. Ty nie wiosłujesz, wiosło tylko kopiesz. <laughs> Co ty, Wisłę chcesz zawrócić? Dobra, słuchajcie, my będziemy kończyć. Pozdrawiamy was bardzo serdecznie. Czekajcie na kolejne przygody naszej tutaj dzielnej farmy bruderowej. Z Antosiem i z Justyną i mną w roli głównej. Piona, Antoś, dzięki.
Justyna, idź po siebie piątkę.
Trzymajcie się.
Cześć!
Pa!
Cześć.
Pa!